Witam wszystkich w trzecim odcinku z gry House Flipper na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie kolejny dom i go wyremontujemy, tak? W tym odcinku już mam nadzieję, że będą normalne miniaturki, nie tak jak w poprzednim. Teraz posiadam jeszcze dom konesera, w którym potrzebuję możliwości szpachlowania, a tego nie mam. Tak jak i również posiadam swój domek, ale to nie będziemy nic jakby, tam nic nie będziemy robić. Ten dom jest bez sensu, w sumie z pola jest, z pola, no tak, z pola. Z dworu jest troszkę taki, ale tutaj jest no praktycznie dobry dom, więc tego to jest bez sensu to jest kupować. Dom po powodzi niestety nie kupię, bo muszę mieć umiejętność szpachlowania. Mamy tutaj malutki domek za 130 tysięcy, którego pewnie on ma praktycznie identyczny układ jak ten poprzedni i nie wiem, czy go czasem sobie nie kupimy, bo dom wielu pokoleń, o dom wielu pokoleń może? A nie, bo tutaj też widzę uszczerbek na ścianie, no muszę na to akurat spoglądać, no tutaj mogę sobie kupić, ale po co, jak tu nie ma nic do remontowania. Dom admina, legendy, no to też jest bez sensu, bo to tylko wysprzątać trzeba. Dom i samochód, no tu już jest taki normalny domek do całego remontu, praktycznie mógłbym tak powiedzieć. Więc jest to dość spoko domek i jest to dość spory domek, lecz to się raczej zajmiemy gdzieś w następnym odcinku. Następny dom, jaki będę chciał robić, będzie ten, czyli moim zadaniem będzie zdobyć po prostu możliwość szpachlowania ścian. A ja na razie zajmę się spalonym domkiem, kup. No i co? No i wyczyścimy i mniej więcej omalujemy sobie domek. W następnym odcinku będziemy sobie meblować elegancko. Wszystko będzie pięknie skibidi, że tak to ujmę. O, tutaj już widać i tak. Ja, żeby zrobić sobie miniaturkę, muszę wejść tutaj, muszę wejść w rozgrywkę, muszę wyłączyć minimapę i nie ma tu nic więcej, nie ma możliwości wyłączenia normalnie, nie ma możliwości wyłączenia sobie interfejsu, bo po co miałoby, a nie, nie, interfejs grafiki, no. Nie, bo po co mieliby tu dać niby do tej gierki możliwość wyłączenia interfejsu? Po co? Więc tak, te frajery, co mam w lewej stronie, chciałbym wyłączyć, nie? Tu nie ma, nie jest wyłącz interfejs, nie ma nic, otwórz, zamknij, zablokuj, no domyślny ruch, odblokuj myszkę, dźwięk to jest bez sensu. Nie mogę sobie wyłączyć tych frajerów, co mam. Więc ja to będę musiał ten obrazek jakoś sobie przybliżyć chyba.
W ogóle tu też trzeba będzie pomalować jakoś ten domek. Nie wiem, no coś może wykombinuję, zrobię sobie na razie takiego screena, bo no nie wiem, no gierka nie chce ze mną po prostu współpracować i tyle. Minimapę teraz se włączę. Po co ma być wyłączona? To se mniej więcej wysprzątamy. No to jest spalony dom i spalona okolica tego domu, tak? I co, wchodzimy tutaj od tyłu. Trzeba sprzątać. Od razu mogę w sumie wyciągnąć do sprzedaży to. I bardziej to usuwać wszystko niż sprzedawać, bo większość to się do niczego nie nadaje po prostu. To działa? Jako tako, ale to i tak będzie na sell szło. Aha, dobra, ja sprzedałem normalnie te... No to dobra. No to pozdro, nie? Instalację do kaloryfera sprzedałem, będę musiał ją kupić. Ręka. Tu nie wiem co jest. Nie ma nic. No ten domek wygląda jak wygląda, ale zaraz będzie wyglądał dużo lepiej, tak? Wystarczy, że nawet chociażby tutaj sobie umyjemy okno i nie tylko, tak? Umyjemy okno i okno jest już jak nówka sztuka, nie? Sufit też. Sufity zawsze to wystarczy tylko szczotką przejechać i są jak nowe, nie? No tutaj se to czyścimy i już podłoga jest G. Tylko że i tak ja to wymienię, tak czy siak, więc to wielkiej różnicy nie będzie. W sumie drugi dom, który remontuję i jest to ten sam, w sensie identyczny układ domu, jaki remontowałem w poprzednim odcinku. Jest to identyczna wielkość i identyczne wszystko praktycznie. Ale mi to nie przeszkadza, gdyż w następnym odcinku już postaram się mieć możliwości remontowania tego większego domu, który na pewno dłużej czasu mi zajmie. To się da umyć, czy nie bardzo? Chyba nie. Nie dziwię się. Ale sufit oczywiście, że się da. Bo co by nie. Okienko myjemy sobie elegancko. Pyk.
Też tutaj z wierzchu, tutaj są. Też dużo jest brudnych tutaj części tego domu. Dom będzie malowany, rzecz jasna. W środku, jak i na zewnątrz, więc dzisiaj muszę się mniej więcej szybko z tym uwinąć. A montować będziemy meble i tak dalej w następnym. Jak i również drzwi. Strasznie tutaj ciemno jest. Włącz latarkę. Tutaj to już nic za bardzo nie umyję. Oprócz okna i sufitu, który jest bielutki. <laughs> To mnie bawi akurat w tej grze. Nieważne, co by w domu było, sufit jest zawsze biały. To jeszcze na suficie jest sporo tego. Ja PD. Nie, czekaj, włącz mi te światło, bo... Aha, to nie działa. No to pozdro, nie? Tutaj jeszcze jest do wymycia. Ja PD. Okna. No i zaczniemy se malować, a jak coś jeszcze zobaczę do sprzątania, to sobie będziemy sprzątać to tak na bieżąco, że tak to nazwę. Tam jest jeszcze brudne. Chyba. Nie wiem, bo wiecie, jakby zawsze brud chyba tutaj będzie nawet prześwitywał, jak obmalujemy, a jak nie, to no to zniknie przynajmniej i będę, wiecie, będę lepiej widział po prostu brud. Bo tu jest już te spalone całe, spalone, wiecie, spalone ściany i tak dalej. Tutaj czadem bym mógł powiedzieć nawet, że jest zawalone. Hop, umyj okno. Elegancko. I co? Lampy se kupmy. Lampa sufitowa.
Pokaż wszystkie rezultaty. Była taka fajna lampa w zleceniu na live, raz ją stawiałem. Reflektorowa właśnie, tak. Czarną. Nie zmieści się. A zmieści się, tak. Hop. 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 Ona mało miejsca bardzo zajmuje, a bardzo dużo światła daje. Hop. A tutaj damy inną, tą taką okrągłą, fajną. No i elegancko. Ona, wiecie, tak widzowie, nie jarzy bez przesady, nie? Tylko tak skromnie sobie świeci. Teraz tak. Ściany. Farby. I ten pokój zrobiłbym sobie na jakiś żółty, czyli może antyczne złoto. Próbujmy coś z tym kolorem wymodzić. Wtedy panele sobie dam białe po prostu i będzie fitowało elegancko. No, elegancko to wygląda. Ale chyba lampy będę musiał zmienić, bo one za mało światła dają. One fajnie wyglądają, ale strasznie mało światła dają. A dopiero je chwaliłem i teraz narzekam. No ale to dość ładnie wygląda. Akurat farba jest ładna. Elegancko. No i jest git chyba, nie? To jest tylko takie załamanie światła. Aha. A bo to jeszcze światło tak teguje się, okej. A tu jak będzie to dawało to światło? No tu już lepiej, nie? To mniejsze pomieszczenie, tu jest większe. W kuchni spoko. Więc dobra. Panele.
Panele podłogowe. Dobra, to będziemy musieli inaczej zrobić. Podłoga i sufit. Panele podłogowe i sufitowe. Nie wiem, jakim cudem ktoś chce dać sobie tak na sufit to, ale takie spoko, spoko są. Aż tutaj nawet zarobiło się. No i teraz, jak widzicie, idealnie widać brud. Sobie tak czyścicie i macie, nie? Tutaj jeszcze. Tu sobie damy płytki jakieś, mi się wydaje, albo też jakieś panele sobie damy tam. Do kuchni to jakieś ciemniejsze, a dajmy sobie takie może. Hop. Okej, a tutaj też sobie damy. Miałem takie tutaj dopiero takie fajne, o te. Kolorystycznie jeszcze będę musiał je zgrać. Jakimś kolorem, ale one są bardzo ładne. No. Ten pokój mamy gotowy. Teraz zajmijmy się łazienką, bo nie ukrywam, kładzenie płytków będzie troszkę dłuższe niż ten. O, takie płytki ciemno-szare bym zrobił. No. No, ja bym takie coś zrobił. To teraz w takim razie trzeba ściany, płytki ścienne i ciemno-szare są. To są te. 2, 3, 4. 4 powinny starczyć, jak nie to będziemy dokupywać. Podnieść 15. Hop, no to są G. Pyk. Pyk. No ale idealnie starczyło, jeszcze 15 zostało. Znaczy 14 pewnie, no. Ta 14. Ale to już jest ładna, widać tutaj łazienka, tak? Jeszcze kontakt bym chciał wymienić. Zamontuj. Bo on jest stary, spalony i te wszystkie będę musiał wymienić. Hop, hop. Pyk, no kontakt wymieniony raz. Włącznik nie trzeba, te na ziemi trzeba kontakty powymieniać. Tutaj nie. Tutaj trzeba.
Hop. I elegancko. Jeszcze tu. I zaraz będziemy z pola ten. Albo jakieś panele ścienne położymy. Wiecie, o co chodzi, jakiś siding, czy jakoś tak się to nazywa. Żeby to ładne jakoś było. O, czekajcie, bo tutaj jeszcze z pola jest coś do zebrania, no właśnie. No a tutaj mamy o. <laughs> To też będziemy zaraz czyścić. Dobra, pomalujmy pokój. Pokój ja bym pomalował osobiście. Czekajcie, panele ścienne. Takie bym zrobił. No. Ciemno-szare. Jak już se cały dom tak robimy, to róbmy i to. Dlatego trochę mi zejdzie, więc nie wiem, może za dużo nawet kupiłem. Ściany, farby i jakiś odcień zielonego może, albo gradientu. Pokaż mi gradient. Gradient to takie coś byłby. Jakiś taki czerwony może by my to zrobili, coś tego typu. O, albo o. Algi morskie może, takie coś, taki kolorek. Ładny mi się wydaje. Mógłby być. No, zajebisty jest. Jest KBD. Tylko że ten jaśniejszy mógłby być jeszcze lepszy. A to kto wie, może w następnym domku takie coś zrobimy. Teraz to w sumie bez sensu kupuję takie wielkie puszki farby. Mogę kupić tą najmniejszą i też mi starczy, bo to nie są jakieś wielkie pokoje. Są dosyć małe pokoiki. O, i punkt umiejętności w malowaniu mamy i mniejsze zużycie farby i jesteśmy... Tutaj jest full. W sprzątaniu mamy ultra hipermop, wszystkie zabrudzenia na mapie. Ultra hipermop. I tutaj mamy jeszcze wymaganie zleceń. I jest elegancko, więc jak teraz wygląda mój mopek? Tak, elegancko, tak szczerze. Tak szczerze to zajebiście on wygląda.
No, pokój też zajebiście wygląda. Idziemy teraz kuchnię jakoś pomalować. Myślę, że no nie żółty, choć w sumie do kuchni by mógł pasować. Limonkowy sok. Ej, to by był taki, ej, to by był zajebisty kolor tam do pokoju. Albo tu liście limonki. Ajajaj. Damy jakiś taki kremowy. Słony karmel, słodkie tiramisu. Słony karmel daj. Mała puszka farby. Starczy na pewno. No nie jest najlepszy, ale jest G nawet. Nie jest to najlepszy kolor, ale w sumie do paneli pasuje, a tego to zapomniałem w sumie o tym, tego sprawdzić i o tym pomyśleć, więc no jest G. Najważniejsze, widzowie, że do paneli pasuje. A jeszcze tutaj ten framuga. No elegancko. I teraz sobie tutaj lecimy tutaj, hop. To sobie trzeba wyczyścić i płytkowanie i panelowanie. Płytki trzeba tu dać. Znaczy trzeba odłożyć płytki. Hop. Płytki idą na sell. No tylko wyciągnij mi to. Sell. I podnosimy sobie siding. Hop. No, mogłoby być to bardziej ciemniejsze jeszcze, ale jest git. Nie będę jakby narzekał aż tak. Bo mogłyby one być lepsze, ale są git po prostu. I za mało chyba nawet tego kupiłem jeszcze. No, za mało na pewno. Fajnie, że jak tutaj kładziecie na dole, to one się od razu u góry układają mniej więcej. Elegancko. Hop. Dobrze, to nie jest tak jak z farbą, nie? Bo tak to bym musiał jeszcze więcej tego mieć. Strasznie ciemno jest w tej grze, mam takie wrażenie. Nie wiem, jak to jest na nagraniu, ale dla mnie jest strasznie ciemno. To może przez to, że już 19 w gierce.
Powinny być jeszcze możliwości robienia sobie wbrew, tak jak się komuś podoba, poddaszy w każdym domu, nie? Bo wiecie, tutaj w każdym domu jest strych praktycznie, nie? Nie ma płaskich dachów, więc powinna być taka możliwość. Ostatnie 15 i braknie, braknie. Jeszcze takie z dwie piętnastki trzeba będzie mieć. Albo nie, no jedna na pewno nie. Albo? Może jedna? Sprawdźmy. No dwie. Dwie trzeba było kupić. No i mamy elegancko domek zrobiony. Jeszcze tutaj trzeba wysprzątać tutaj ultra hipermopem, który mi się wydaje, że też szybciej czyści niż tamte inne. A to nie jest jeszcze chyba nie, to jest już najlepszy, nie wiem. Czekajcie. To jest już najlepszy? Nie. A no tak, to jest najlepszy mop, jaki może być w gierce. Spoko, dobrze wiedzieć. Tutaj to już sprzątanie idzie, tak? Kiblu coś tutaj jeszcze jest. Tutaj coś jeszcze jest. Elegancko. No czyściutki dom, nie? Na minimapie nic więcej nie widzę. Jeszcze sobie w tym odcinku wymienimy tutaj drzwi. Tak więc drzwi wejściowe. Hop, wyszukaj. Będą najlepiej wejściowe. No są tylko jedne pod taką frazą wyszukania, więc okej. Tu nie mogę, mogę też przesunąć trochę tak. Nie, daj tak jak prosto, hop. Użyj. Elegancko tak się otwiera, tutaj się zamyka, pyk, pyk. No i z tyłu też takie samo. Powinienem móc zmieniać kolory, choć chyba... Poczekajcie. Ja tu znajdę jeszcze drzwi wejściowe. Takie drewniana szafka jakaś. Podwójne drzwi. O właśnie, są te drzwi. To są wewnętrzne. No to tu se dajmy białe.
Czekajcie, żeby to równo było. Hop. Pasują z tej, jak i z tej strony. W sumie tu mogłoby być bez drzwi, ale tu trzeba. Tu se dajmy ciemniejsze może drzwi. Tu se dajmy takie ciemniejsze lekko. Takie hop. Eleganckie. Z dwóch stron pasuje. No i łazienkowe, no to też jakieś se damy. Drzwi zewnętrzne, ale nie ten. Trzeba zjechać na dół. Rzecz jasna. I mamy różne drzwi, jak widać. Więc czarny, ciemnobrązowy. Ciemnobrązowy daj. Hop. Pyk. No i tutaj sobie jeszcze wchodzicie z tyłu. I pyk elegancko. I jeszcze jedne drzwi w środku. Tak będzie szybciej. Dawniej były ino te drzwi i było dobrze, teraz pododawali jakieś różne. Nie wiem po co. Drzwi łazienkowe. Takie bardziej. Tylko odwróć je. O. Jeszcze tutaj lampa. Taka w rozmiarze M. Elegancko. Świeci, świeci. Mniej więcej po środku. Tutaj coś, no tu będziemy montować w następnym odcinku. No jedynie co jeszcze tutaj dzisiaj zamontuję, to są ten. Instalacja, dajmy tą kaloryfera. Hop. Jeszcze dajmy klimatyzatora, tak? Pierwszy raz będziemy montować klimatyzację. Ale to tutaj. Hop. Więc no. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, tak? I że było mnie dobrze słychać tym razem. Możecie wpisać w komentarzach, na jaki kolor pomalować następny dom, następne pokoje, albo następny też dom, bo tutaj wybrałem no, panele, ale gdzieś mogę wybrać co innego. I co, do następnego, trzymajcie się, cześć!